Dobry wieczór, witajcie. Widzę już jeden wpis, być może jest więcej, ja widzę jeden. Dobry wieczór, Iwonko. Czy mnie słychać, czy mnie widać? I dzisiaj temat, dlaczego wyolbrzymiamy problemy. Fajnie by było nauczyć się wyolbrzymiać szczęście. Ale pod tym są jakieś powody. Wszystko, co się dziś wydarza w naszym życiu, jest to skutek, a przyczyna mieszka gdzieś wcześniej. Więc po to poruszymy ten temat, dlaczego wyolbrzymiamy problemy, żeby przyjrzeć się temu i być może już jutro albo pojutrze będziesz umiała chwycić ten moment, kiedy wyolbrzymiasz problemy, albo będziesz umiała poznać mechanizmy, które powodują, że wyolbrzymiasz problemy, a czasami dramatyzujesz. I to jest bardzo ważne, żeby poznać te mechanizmy, bo nasza transformacja naszej duszy odbywa się na trzech poziomach zawsze. Czyli potrzebujemy sobie coś uświadomić, poczuć energię emocji w ciele, uwolnić z ciała, czyli świadomość, emocja, ciało.
Wtedy ta transformacja jest skuteczna, trwała i widoczna w naszym świecie zewnętrznym. Pewnie macie swoje rozpoznania na temat tego, dlaczego wyolbrzymiamy problemy. Na pewno macie swoje rozpoznania, dlaczego tak się dzieje, jaka może być przyczyna, skąd to może płynąć, ale ja dzisiaj postaram się pokazać Wam jeszcze jeden inny mechanizm, o którym mówi się bardzo mało. Jak wiecie, ja bardzo często pokazuję, że nasz świat zewnętrzny, że my żyjemy w świecie zewnętrznym, który jest dualny. Czyli że wszystko, co nam się wydarza, ma dwie strony, każdy program. Czyli jeżeli tutaj jest program kata, to tutaj musi być program ofiary, czyli muszą być dwie strony. I każdy program, każde nasza sfera odkrywania nas, nasza przestrzeń mieści się w świecie dualnym. I pewnie gdybym Was zapytała, co Wy myślicie o tym, skąd mamy takie tendencje do wyolbrzymiania problemów, a nieszczęścia, to pierwsze nasuwa się do głowy, że jest to z dzieciństwa. Ale z jakich przestrzeni dzieciństwa? Jeżeli dziecko miało w domu bardzo trudno i samo dźwigało ciężar odpowiedzialności za siebie, a czasami jeszcze odpowiedzialności za rodziców, to ono właśnie programem dualnym, ono zawsze, zawsze w cudzysłowie, musiało być silne. Czyli ta siła tego dziecka tutaj była tą, która była widoczna nad powierzchnią na pierwszy rzut oka. I być może to jest o tobie. Być może ty jesteś taką kobietą, która jest zawsze silna, która radzi sobie z problemami, która jak jest ciężko, to nie zastanawia się, tylko działa. Być może to jest o tobie. Jednak w momencie, kiedy już się przeleje, kiedy nie dajesz rady, albo kiedy coś dotyczy personalnie ciebie, to ty wtedy osiadasz i zaczynasz dramatyzować, albo właśnie wyolbrzymiasz problem, podnosisz go do rangi czegoś katastroficznego, tak naprawdę dlatego, że zbyt długo byłaś nadodpowiedzialna, że zbyt długo byłaś silna, że zbyt długo musiałaś dźwigać i w pewnym momencie przelewa się, ty już nie dajesz rady. I przychodzi kolejny temat do rozwiązania, najczęściej, który dotyczy ciebie, i ty wtedy mówisz: nie, ja już nie dam rady. Mało tego, te silne kobiety najczęściej dramatyzują do najbliższych osób, ale nie pokazują tego na zewnątrz. Czyli mamy często, te silne mamy, dramatyzują do swoich dzieci i to dzieci muszą słuchać Jak to zaraz się wydarzy koniec świata, bo mama sobie nie poradzi, bo jest coś strasznego. A na zewnątrz one zawsze pokazują się jako silne, zorganizowane, mocarne kobiety. Być może to jest o tobie, a może nie. Będę podawała kolejne przykłady. Jeżeli to było o tobie, jeżeli ty jesteś taką kobietą, która na zewnątrz sobie radzi, jest silna, jednak do najbliższych, najczęściej dzieci, ewentualnie męża, pod warunkiem, że masz poczucie, że mąż jest słabszy od ciebie, to wylewasz to, jakby chcesz podnieść rangę tego trudnego wydarzenia, chcesz, żeby ktoś pomógł ci to dźwigać. A tak naprawdę ty nie przyznasz się przed silniejszymi, że ty sobie nie radzisz. Ty się przyznajesz tylko przed słabszymi. Jeden rodzaj. Kolejny powód, kolejny przykład, dlaczego wyolbrzymiamy problemy, to jest to, kiedy dziecko w domu rodzinnym było zauważane tylko wtedy, kiedy miało problemy. Czyli na przykład kiedy było chore, albo kiedy działo się coś strasznego, to wtedy mama zajmowała się dzieckiem. Kiedy było w porządku, dziecko nie było zauważane i wówczas to dziecko dochodzi do wniosku, że jeżeli dzieje się źle, jeżeli jest katastrofa, to wtedy wszyscy się mną zajmują. A nawet nie tylko mną, bo opowiem Wam sytuację jedną z sesji terapeutycznej, kiedy pracowałam z jedną kobietą i właśnie szukałyśmy, dlaczego ona wyolbrzymia problemy. I słuchajcie, dokopałyśmy się w pracy z podświadomością do momentu, kiedy ona opowiadała o pogrzebie swojego taty z fascynacją, z taką radością, bo w końcu w tym domu, w którym ciągle było zimno, bo tato był w szpitalu, mama była smutna i zatroskana i ona nie miała mamy i w dniu pogrzebu był pełen dom ludzi i wszyscy się nią zajmowali. I że jak to odkryłyśmy, ona w ogóle nie mogła w to uwierzyć, ale ciało reagowało tak mocno, że tutaj nie było dyskusji, że była konotacja, że to było połączone. Okej, trudna sytuacja, pogrzeb taty, ale ona wtedy w tej trudnej sytuacji czuła się zaopiekowana przez wszystkich. Kiedy tato chorował, to mama miała mnóstwo na głowie i w głowie i nie miała w ogóle zaangażowania w wychowywanie dziecka. Oczywiście na pewno dbała, karmiła, ubierała, zaprowadzała do szkoły. I teraz przejdziemy do trzeciego powodu, dlaczego wyolbrzymiamy problemy. I tutaj jest nam to najtrudniej przyjąć, bo to jest taki program, który jest baramy. I nie każdy go ma oczywiście. Wyolbrzymiamy problemy, szczególnie wyolbrzymiamy swoje tragedie, swoje trudne dzieciństwo, swoje trudne przeżycia. Byłam molestowana, byłam bita. Zauważcie, że są osoby, które mówią: ja jestem dzieckiem DDD, ja jestem dzieckiem DDA, to ja jestem ta, którą mama oddała do żłobka, jak miałam pół roku. I te osoby bardzo często nie zdają sobie sprawy z tego, że mówią to po to, bo wychwyciły, że to jest tym, co podnosi ich rangę, co podnosi ich wartość. Czyli jeżeli taka osoba nie ma możliwości, nie widzi, bo ma możliwość, tylko tego nie widzi, nie umie się przykleić do czegoś pozytywnego, czyli nie czuje się wartością sama w sobie po pierwsze, a jeżeli się nie czuje wartością sama w sobie, to szukamy, co nam daje wartość, prawda? Co nam podnosi wartość, na przykład skończone studia, urodzenie dziecka, otworzenie firmy, kupno domu, zdanie egzaminu. Co nam podnosi naszą wartość, sobie szukamy. Ale taka osoba bardzo często nie widzi tutaj tego, nie widzi tego, co takiego zrobiła, co może podnieść jej wartość. Najczęściej na tej liście osoby z boku mogłyby tam 1000 powodów wypisać, znaleźć, co podnosi jej wartość. Ale ona nie widzi. I zaraz powiemy o tym, dlaczego nie widzi. Jednak doskonale widzi, jaka jest niedoskonała. Doskonale widzi, jak brakuje jej zdolności, jak brakuje jej inteligencji, jaka jest niezgrabna. To wszystko widzi. I nie jest w stanie pokazać się, podnieść swojej wartości pozytywami, więc użalając się nad sobą, czyli gloryfikując problemy, wyolbrzymiając problemy, pamiętajcie, że to jest podświadome, że to nie jest tak, że ta osoba świadomie sobie siedzi, stuka długopisem o biurko i mówi: dobra, to co ja mam powiedzieć, żeby oni mnie docenili? Nie. To płynie z wnętrza.
Te osoby wtedy mówią, ja to miałam tak ciężko. I teraz pomyślcie, czy znacie takie osoby? Takie osoby, które z przyjemnością wręcz opowiadają albo notorycznie opowiadają. Ja to miałam takie ciężkie dzieciństwo. Musiałam od 6 roku życia pracować na roli. Mój tato pił, bił mnie i w ogóle moją mamę i taka tragedia. I one to opowiadają z taką dziką pasją, że wręcz powiem. Dlatego, że nie mają kontaktu z tym, co mogłoby podnieść ich poczucie wartości, a już kompletnie nie czują się wartościowe. I teraz napiszcie mi proszę, czy znacie takie osoby, czy wiecie, czy wam się zaświecają, chyba tak się mówi, tak? Czy wam się włączają żarówki w głowie, o czym mówimy, czy rozpoznajecie to? Dlaczego to jest takie ważne, żeby sobie poukładać w głowie te trzy mechanizmy, o których mówimy? To jest po to ważne, że być może ty masz jeden z tych mechanizmów, a może masz nawet wszystkie trzy, bo to jest też możliwe w różnych sytuacjach, tylko kompletnie nie masz z tym kontaktu. Bo pamiętajmy proszę o tym, że my w danym momencie swojego życia jesteśmy w stanie rozpoznać u siebie tylko to, na co jesteśmy gotowe, żeby rozpoznać. I im dłużej odkrywamy, zdejmujemy te warstwy cebuli, im dłużej zjeżdżamy na te niższe piętra, tym bardziej jesteśmy otwarte na to, żeby odkrywać to, co jest niżej, co jest wewnątrz, co jest dzisiaj w Twoim zasięgu. Ale rok temu, 3 lata temu, 5 lat temu, Ty w ogóle nie miałaś pojęcia, że Ty to masz. I dokładnie tak może być z tymi programami, że Ty dzisiaj mówisz nie, mnie to nie dotyczy, nie, na pewno nie. I my o tym rozmawiamy, czyli poruszamy tym Twoim akwarium, Twoją podświadomością i nagle okazuje się, że jutro albo pojutrze rozmawiasz z mężem, z przyjaciółką i zaczynasz narzekać. I wtedy włącza się lampka w głowie i mówisz, wow, przecież ja to robię. To jest mój mechanizm. I to już jest Twój ogromny sukces, bo w tym momencie Ty już wychwytujesz to i nawet jeżeli nie jesteś w stanie się jeszcze zatrzymać, to już zauważasz. Słuchajcie, ja pamiętam, jak ja pierwszy raz miałam takie wielkie rozpoznanie, jak weszłam w konflikt z moim mężem i jednocześnie szczekałam do niego jak młody jamniczek A z boku miałam wrażenie, że ja to obserwuję i patrzę, co robię. I to było po prostu dla mnie wielkie wow, że ja uczestniczyłam w tej sytuacji. Jedna moja podświadomość nie chciała odpuścić, ale jedna moja osobowość, przepraszam, nie chciała odpuścić, ale inna część mnie już mówiła, ta dorosła część mówiła, w ogóle co ty wyrabiasz? Po co ty w ogóle się kłócisz? Dlaczego ty to robisz? I my właśnie do takich stanów dążymy, do takich momentów, kiedy jesteśmy w stanie same rozpoznać swoje mechanizmy. I kiedy już je masz, kiedy masz je rozpoznane, to możesz wybrać, że będziesz je tak długo zauważała, aż ci się uda zatrzymać. Możesz wybrać szukanie, może drugi punkt będzie inny. Możesz wybrać akceptowanie emocji, jakie są pod tym mechanizmem. I trzeci punkt, możesz wybrać dokopanie się do przyczyny, dlaczego masz ten mechanizm i transformacja tej przyczyny. Niemniej jednak zawsze zacząć trzeba od tego, żeby usłyszeć, przeczytać, dowiedzieć się, że coś takiego jest, a później chcieć zauważyć to u siebie lub pozwolić, żeby ktoś ci to wytknął, ale wytknął w dobrym tego słowa znaczeniu, czyli żeby ci pokazał, tak, to twoje. Ja miałam w tamtym tygodniu sesję terapeutyczną z jedną z was i dzisiaj też miałam z tą osobą sesję i ta osoba będzie wiedziała, że mowa o niej. I pozwoliłam sobie bardzo wstrząsnąć tym jej akwarium. Pozwoliłam sobie powiedzieć coś takiego, co nie jest miłe, ale czasami my potrzebujemy, żeby ktoś nam pokazał nasz mechanizm, bo my go po prostu nie widzimy. I to jest oczywiste, że jak ktoś nam to pokazuje, to to jest dla nas jak policzek, tak nazwała ta osoba. Czasami się wstydzimy, czasami mamy taki bunt. Jak to? Jakim prawem ty mi tak mówisz? Tutaj moją terapeutką jesteś, masz mnie głaskać, a nie wytykać mi coś tam. Jednak tak się cudownie zdarza, że pracuję z ludźmi bardzo świadomymi, bardzo otwartymi na odkrywanie i możemy o tym rozmawiać. I tak samo jest u ciebie. Zauważaj, kiedy masz te mechanizmy, bo jeżeli nauczysz się nie wyolbrzymiać problemów, nie dramatyzować, to zobacz, że ty już kreujesz inne swoje jutro.
No bo dramatyzowanie, tam są emocje, tam jest energia i ty tą energią przyciągasz inne trudne okoliczności do twojego życia, no bo to jest energia, nie da się inaczej. Energia emocji przyciąga kolejną energię. W momencie, kiedy ty zaczniesz to wychwytywać, to przestaniesz przyciągać te momenty, kiedy mogą powodować kolejne dramaty, kolejne dramatyzowanie, kolejne wyolbrzymianie. Rzucę sobie okiem w komentarze. Znam, tak, rozpoznaję to o mnie, tak zdecydowanie, dokładnie tak. Ja znam, ja tak mam. I właśnie mi uświadomiłaś ten schemat 3. To przecież ja tak mam. Znam taką osobę i nie sposób jej pomóc. To o mnie prawie wszystko. I cudownie. I pamiętajmy proszę, że do tego nie sposób jej pomóc, że to jest w porządku zapytać kogoś, słuchaj, mam wrażenie, że widzę u ciebie pewien mechanizm, czy chcesz go poznać? I ta osoba może powiedzieć, nie, w ogóle nie chce mi się tego słuchać, nic do mnie nie mów. I w porządku, i nie mówisz. Ale być może ta osoba chce poznać ten mechanizm. I wtedy podajesz jej to najbardziej łagodnie, jak to możliwe, najbardziej empatycznie, jak to możliwe, z ogromną czułością, z ogromną delikatnością, bo tak traktujesz drugą osobę, jak ty chciałabyś być potraktowana. Czyli jeszcze raz podsumujmy te trzy mechanizmy wyolbrzymiania. Pierwsze, wyolbrzymiamy wówczas, jeżeli w dzieciństwie miałyśmy nadodpowiedzialność, było za ciężko, miałyśmy tak ciężko i tak dosyć, że w pewnym momencie nam się przelewa ten trud, ten ciężar, ta nadodpowiedzialność i pozwalamy sobie na dramatyzowanie, na wyolbrzymianie do osób, które czujemy, że są słabsze od nas. Najczęściej obrywają dzieci czy partner, jeżeli mamy poczucie, że jest słabszy od nas. I pomyślcie, na pewno nie macie tego wszystkie, ale z pewnością gdzieś się trafia. Czy nie pamiętasz takich momentów do dziecka, ja już nie mam siły, najchętniej to bym zostawiła wszystko i poszła na koniec świata, to też z sesji. Albo najlepiej to by było, gdybym umarła. I spójrzcie, co my wtedy robimy. My przelewamy tą swoją gorycz, żal na kogoś, kto jest słabszy od nas. I to jest jedno. Kolejne to jest Dziecko, które nauczyło się, że kiedy dramatyzuje, kiedy jest ciężko, to tylko wtedy ma uwagę rodziców. Czyli mówiłam przykład o tym pogrzebie, że jak był pogrzeb w domu, to ta dziewczynka miała uwagę, jakaś choroba, szpital. Znałam też klientkę, która mówiła, że uwielbiała chorować i jeździć do szpitala, bo wtedy tylko dostawała prezenty. Czyli to jest drugi przykład. I trzeci przykład, który jest najbardziej przykryty, najbardziej owinięty w różne kolorowe papierki, to jesteśmy my, które nie czujemy swojego poczucia wartości, nie uznajemy swoich sukcesów. Po tej stronie mamy swój ból i cierpienie, a po tej sukcesy. Nie umiemy zidentyfikować się z sukcesami, więc identyfikujemy się z cierpieniem i cierpienie dodaje nam rangi. O, to jest dobre słowo. Cierpienie dodaje nam rangi. I wtedy mówimy, bo ja miałam tak ciężko, bo ja jestem DDED, bo ja jestem DDA, bo ja jestem nadwysoko wrażliwa, wysoko wrażliwa. Czyli my sobie wtedy pokazujemy, wyolbrzymiamy to biedactwo w sobie, a nie umiemy powiedzieć, ja jestem ta, która byłam najlepsza w historii szkoły. Tak to o mnie w liceum medycznym. Albo ja jestem ta, która zdałam świetnie egzamin. Albo ja jestem ta, która umie wstać i od rana być szczęśliwa w 5 dni w tygodniu. Albo ja jestem ta, która kocha zwierzęta. Więc jest nam łatwiej dramatyzować, aniżeli wyolbrzymiać swoje sukcesy. Anna, witam. Bardzo lubię Pani spotkania. Zawsze czekam na nowe przemyślenia. Sama zmagam się z nerwicą od lat. Aniu, jak się zmagasz z nerwicą od lat, to czas się z nią już rozstać. Proszę Cię, obejrzyj na YouTubie film o nerwicy lękowej. Jeżeli potrzebujesz więcej wskazówek, to napisz do mnie. Z nerwicy się naprawdę wychodzi. Tylko nie można odpuścić. Tylko trzeba powiedzieć, zrobię wszystko, żeby się z tym uporać. Każdy może uwolnić się od lęków. Każdy może uwolnić się od lęków. Okej, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Więc dzisiaj zostajemy z tym, że bardzo mi się spodobało ostatnie słowo Ewelinki Stępnickiej, przyklejamy dobro. To my się dzisiaj nie przyklejamy do wyolbrzymiania cierpienia, do wyolbrzymiania problemów, tylko się przyklejamy do wyolbrzymiania wdzięczności, szczęścia i radości. I jeżeli poznasz te mechanizmy wyolbrzymiania problemów, będziesz je wychwytywała, to one zaczną znowu. Program dwubiegunowy, tak? Jak tutaj są problemy, a tutaj są szczęśliwości, to jeżeli ty to rozpoznasz, bo na razie to chowasz, nie chcesz tego widzieć, ale jeżeli ty to rozpoznasz i będziesz umiała rozpoznawać, to ten program zacznie się pięknie wyrównywać. Będziesz w punkcie zero. Będziesz tutaj podejmowała decyzję, kiedy się cieszysz, a kiedy... No bo czasami trzeba zobaczyć trzeźwo, przytomnie, jaka jest sytuacja. Jeżeli złamiesz nogę, to trzeba działać jak w sytuacji kryzysowej. Ale jeżeli ktoś się spóźnia, to nie trzeba działać jak w sytuacji kryzysowej. Jolu, witaj. My powolutku kończymy. Zapraszam Was, bo jeszcze mam 2 miejsca na warsztaty ustawieniowe 4 listopada online i w Manchesterze też jeszcze mamy chyba 3 albo 4 miejsca. A jeżeli ktoś ciągle zastanawia się nad wyprawą na Maltę, na Gozo z nami 26 listopada, to proszę napisz do mnie i porozmawiamy o tym, czy to dla Ciebie i czy jesteś gotowa na takie głębokie transformacje i odkrywanie siebie i dotykanie siebie w energii Ashtatary. Jutro nie spotkam się z Wami na live, ponieważ jutro mamy ustawienia online cały dzień. Mamy sporo osób jutro. Więc do zobaczenia w poniedziałek. Do zobaczenia.